Cześć! Słońce wstaje coraz wcześniej i wszędzie słychać odgłosy ptaków. Co to oznacza? Oczywiście zbliżającą się wiosnę. Zanim się obejrzysz, wszystko zrobi się zielone i nowa pora roku rozkwitnie w pełni. Będziesz na nią przygotowany, czy prześpisz najlepsze okazje? Ponieważ właśnie teraz do sklepów trafiają nowe kolekcje, a wszystkie najciekawsze przedmioty wyprzedają się bardzo szybko. Nie chcę, żebyś się obudził w momencie, kiedy wszystko będzie już przebrane, dlatego w tym filmie przedstawię Ci cztery fundamenty Twojej wiosennej szafy, które musisz mieć w swojej garderobie, aby wyglądać świetnie podczas nadchodzącej pory roku. Panowie, na wstępie dziękuję bardzo za wszystkie zamówienia, które złożyliście na wiosenną edycję Podręcznika Mężczyzny. Wielu z Was, którzy zakupili Upbooka, jeszcze nie dołączyło do naszej facebookowej zamkniętej grupy. Przypominam o tym, ponieważ na tej grupie będę również udostępniał rzeczy, które nie będą ogólnodostępne na tym kanale. No, niektórymi informacjami nie można aż tak publicznie się dzielić. Także wykorzystajcie w pełni możliwości Podręcznika Mężczyzny. A jeśli jeszcze nie masz swojego egzemplarza, to w opisie wrzucam link, pod którym możesz dokonać zakupu. A na drugiej stronie Upbooka znajdziesz link do dołączenia do naszej społeczności dobrze ubranych mężczyzn. Okej, ale wracając do tematu. W swojej szafie warto mieć kilka elementów, które są takim fundamentem całej garderoby. Dają Ci one najwięcej możliwości budowania stylizacji i są bardzo uniwersalne, dzięki czemu pasują praktycznie do wszystkiego. Każda pora roku ma swoje elementy podstawowe. Inne będą na wiosnę, inne na lato. Nawet jeśli dany element miałby być tego samego kroju, to może różnić się przykładowo grubością, czy też rodzajem splotu, który da Ci więcej ciepła lub też w drugą stronę zwiększy oddychalność materiału. Uważam, że na te podstawowe elementy warto wydać trochę więcej, tak aby były naprawdę dobrej jakości. A to dlatego, że są to rzeczy, które po pierwsze będziesz częściej używał, po drugie mają Ci przetrwać lata, a po trzecie są mocno widoczne w stylizacjach. I dlatego przygotowałem dla Ciebie listę czterech must have na nadchodzącą porę roku. Zaczniemy od dołu. Więc pierwszą propozycją będą penny loafersy. Bardzo uniwersalne obuwie, które nie jest często widziane na ulicach. Jesteśmy mocno przyzwyczajeni do wygody sneakersów i często uważa się, że żadne inne buty nie są aż tak wygodne.
Moim zdaniem nic bardziej mylnego. Dobrej jakości skórzane penny loafersy są równie wygodne co sneakersy. Skóra świetnie dopasuje się do Twojej stopy i pozwoli na komfortowe spacery. Specjalnie mówię tutaj typowo o penny loafersach, mimo iż rodzajów loafersów jest kilka. Ten typ jest najbardziej uniwersalny, najbardziej podstawowy i najmniej wymyślny spośród wszystkich. Jeśli jesteś dopiero na początku swojej przygody z eleganckim stylem, postaw na nie, a na pewno będziesz zadowolony. Materiałem, z którego są wykonane, koniecznie powinna być skóra. Nie daj się nabrać na żadne inne skóropodobne wynalazki, które po jednym sezonie będą już do wyrzucenia. Jeśli dobrze poszukasz, to już za około trzysta złotych jesteś w stanie znaleźć dobrej jakości loafersy. W edycji wiosennej podręcznika mężczyzny znajdziesz linki do sprawdzonych przeze mnie penny loafersów, zaczynających się właśnie od dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. To cena jak za pierwsze lepsze sneakersy, a tutaj masz obuwie z prawdziwej skóry, które przetrwa Ci lata. Jeśli chodzi o kolor, to zdecydowanie na początku postaw na brązowe. Są bardziej uniwersalne, dopasujesz je do wszystkich spodni, zaczynając od białych chinosów, a kończąc na ciemnych jeansach. Czy do marynarki, czy do t-shirtu sprawdzą się świetnie. Potraktuj je po prostu jako bardziej elegancką wersję sneakersów. Przechodząc do kolejnego punktu, mamy chinosy. Spodnie bardzo wygodne i bardzo uniwersalne. Jako pierwsze postaw na kolor beżowy. Klasyczne chinosy wykonane są w stu procentach z bawełny, ale mała dwu do trzyprocentowa domieszka elastanu nie jest złym pomysłem. Dzięki temu, zwłaszcza przy tych tańszych spodniach, nie będą one tak szybko wypychały się w okolicach kolan. Pamiętaj, aby były dobrze dopasowane do Twojej sylwetki. Jeśli chcesz więcej informacji na ten temat, to nagrałem cały odcinek mówiący o beżowych chinosach. Podsyłam Ci linka do niego gdzieś tu w prawym górnym rogu. Dlaczego beżowe na początek? Ponieważ dopasujesz je do praktycznie wszystkich pozostałych kolorów. Buty czarne, białe, brązowe, wszystkie pasują. To samo z górnymi częściami garderoby. Chinosy będą pasowały do nich świetnie. I tak samo jak penny loafersy są bardzo uniwersalne pod względem formalności. Możesz je nosić w stylizacjach bardzo casualowych z t-shirtami lub połączyć je z koszulą i marynarką. W Upbooku jest naprawdę wiele świetnych wiosennych stylizacji z chinosami, także jeśli zastanawiasz się, z czym dobrze byłoby je połączyć, podręcznik mężczyzny da Ci naprawdę wiele propozycji, którymi możesz się zainspirować.
Wszystkich stylizacji w edycji wiosennej jest aż sześćdziesiąt siedem i są stworzone tak, abyś mógł odtworzyć je z tego, co już masz w swojej szafie. Pojedyncze elementy się powtarzają. Chodzi o to, abyś z małej ilości rzeczy mógł stworzyć jak najwięcej stylizacji. O to właśnie chodzi w budowaniu stylu. Następną rzeczą będzie polo. Bardziej elegancki kuzyn t-shirtu. Podstawowy element garderoby, gdzie podejrzewam, że większość z Was ma białą polówkę w swojej szafie. Ale ważną rzeczą jest to, jaką polówkę macie w swojej szafie. To, co widać na ulicach najczęściej, to złej jakości, poszarzałe lub pożółkłe koszulki. Jeśli zdecydujesz się na polówkę słabej jakości, to już po kilku praniach, a czasami to nawet po jednym, jej kołnierzyk ulega deformacji. Końcówki wywijają się w górę, układają się w jakieś fale czy inne kształty. Jednym słowem, wygląda to tanio. I co z tego, że reszta Twojej stylizacji będzie przemyślana, jak jeśli z kimś rozmawiasz, to w większości patrzysz na jego twarz. I ten kołnierzyk rzuca się w oczy i wygląda po prostu źle. Także zwróć uwagę na to, jakie masz polówki w swojej szafie. Niezależnie od tego, czy są białe, czy czarne, jeśli są znoszone, pora je wymienić. Nie są to drogie elementy, na które musisz wydawać setki złotych. Mam kilka sprawdzonych perełek, które są bardzo dobrej jakości w stosunku do swojej ceny. Bo linki do polówek w podręczniku mężczyzny zaczynają się już od pięćdziesięciu pięciu złotych. No i ostatnia sprawa, czyli trencz. Klasyczny, beżowy trencz jest podstawą wielu ciekawych stylizacji na wiosnę. I tutaj ważne jest to, aby był on dobrej jakości. Jest to element, który zakrywa większą część Twojego ciała i bardzo mocno rzuca się w oczy. Reszta jest zakryta, swetra nie widać, koszuli nie widać, części spodni również nie widać, więc nawet jeśli te elementy są gorszej jakości, to warto, aby trencz był dobry, bo resztę ukryjesz pod spodem. A jest to bardzo fajna opcja, bo trencz jest bardzo uniwersalny. W chłodniejsze dni możesz łączyć go z wełnianym swetrem. W cieplejsze narzucisz go po prostu na koszulę lub t-shirt. Naprawdę, możesz wykorzystać go przez całą wiosnę i w łatwy sposób wyróżnić się z tłumu, ponieważ rzadko widuje się mężczyzn w dobrych trenczach. A jeśli będzie on naprawdę dobrej jakości i dobrze dopasowany do Ciebie, nada Ci bardzo klasycznego i eleganckiego wyglądu. Te cztery elementy pozwolą Ci zbudować dobre podstawy swojej szafy. Sprawdzone linki do nich znajdziesz w podręczniku mężczyzny. Każda rzecz jest przeze mnie sprawdzona pod względem składu i kroju, tak aby była prawdziwą perełką, która będzie w Twojej szafie przez lata.
W edycji wiosennej znajdziesz linki praktycznie do wszystkiego. Od t-shirtów zaczynających się od trzydziestu dziewięciu złotych, kurtek od stu siedemdziesięciu dziewięciu, po skórzane sneakersy za sto dziewięćdziesiąt dziewięć i dużo, dużo więcej, a wszystko jest w trzech różnych półkach cenowych. To Ty decydujesz, ile chcesz wydać, ale każda rzecz jest z dobrym składem. W opisie tego filmu znajdziesz link, gdzie możesz zakupić podręcznik. Tylko do wtorku jest on w specjalnej, promocyjnej cenie, więc korzystaj, bo jak wiesz, u mnie promocje w ciągu roku normalnie się nie zdarzają. A teraz jest najlepszy okres na zakupy. W Upbooku zawarłem odnośniki do rzeczy z najnowszych kolekcji, a te perełki szybko się wyprzedają, także do dzieła. Jeśli jesteś na początku swojej drogi, polecam Ci pakiet podręczników. To po prostu wiedza w pigułce, której potrzebujesz, aby ubierać się lepiej. A, i przypominam o tym, że kupując podręcznik, czy to edycję wiosenną, czy któryś z pakietów, zyskujesz również dostęp do zamkniętej grupy na Facebooku, gdzie znajdziesz innych mężczyzn, którzy również budują swój styl i gdzie wspólnie wymieniamy się swoimi poleceniami i opiniami. Dołącz do nas już dziś.